Wkurwiony ja bardzo tu jestem na siebie, o Kubinion. Wiedziałem, że wbijam do mantry nagrywać, a chlałem przez tydzień. Taki był lot, potrafię to latać, kobiety i flaszka, oj. To mój sport, ale tylko na chwilę, bo muszę ogarniać, żeby wejść na tron. Wkurwiony ja bardzo tu jestem na siebie, o Kubinion. Wiedziałem, że wbijam do mantry nagrywać, a chlałem przez tydzień. Taki był lot, potrafię to latać, kobiety i flaszka, oj. To mój sport, ale tylko na chwilę, bo muszę ogarniać, żeby wejść na tron. Rzeczy mam na bani, bo rozbieram je oczami. Nie umiem tego pojąć, tak jak budowę piramid. Mechanizmy ludzkie, męskie często rządzą tu bez granic. Poleciałem wczoraj głupio, jakbym w lecie nosił szalik. Ona kolczyk nosi w pępku i ten pasek od Wiktorii. Tori kręci tym tak dobrze, mocno weź o tym zapomnij, że w jej środku demon mieszka. Ona jak ruskie matrioszki, ile wcieleń będzie trzeba taki zrobić ci rysopis. Hal, hal, halko i dupy, dupy i alko. Kolejność różna, łączyć kocham to. Jak alfa, omega to ona i flaszka. Co dzisiaj spierdolę, to jutro naprawiam. Jakie życie, takie rap, no i to jest prawda. Bardzo długo nie leciałem, ale pęka kaftan. To ostra jazda, jak się budzi we mnie wandal, że resetuje głowę i znowu o lalkach. Wkurwiony ja bardzo tu jestem na siebie, o Kubinion. Wiedziałem, że wbijam do mantry nagrywać, a chlałem przez tydzień. Taki był lot, potrafię to latać, kobiety i flaszka, oj. To mój sport, ale tylko na chwilę, bo muszę ogarniać, żeby wejść na tron. Wkurwiony ja bardzo tu jestem na siebie, o Kubinion. Wiedziałem, że wbijam do mantry nagrywać, a chlałem przez tydzień. Taki był lot, potrafię to latać, kobiety i flaszka, oj. To mój sport, ale tylko na chwilę, bo muszę ogarniać, żeby wejść na tron. Ja bardzo tu jestem na siebie, o Kubinion. Wiedziałem, że wbijam do mantry nagrywać, a chlałem przez tydzień. Taki był lot.